Jestem Marek, przyszedłem sobie do zajebistego parku, żeby się troszeczkę zrelaksować po tym, jak usunęli mi kanał. Tak, dokładnie, jestem w parku i na naszym nowym kanale, na którym właśnie oglądacie ten film, jest już dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Nie wiem, co nawet mam powiedzieć w tej sytuacji. Są to tak ogromne wyniki, to jest tak wielki zasięg.
No rekord polski, nie?
No po prostu muszę wam podziękować za to, że jesteście tak zaangażowani, bo szczerze nie spodziewałem się tego. Pamiętajcie o tym, że na milion subskrypcji na tym kanale, który mam nadzieję, że wbijemy już niedługo, no, po przyroście widać, że już niedługo będziemy mieli tą bańkę, będzie mój teledysk Disco Polo wraz z piosenką. Dzisiaj nagrywaliśmy sobie już pierwsze scenki do tego teledysku, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij czerwony przycisk, taki sam czerwony przycisk kliknij na dole.
Ty, Marek, powiem ci, że dobrze wyglądasz jako disco polowiec.
Słucham? Wiem, że dobrze wyglądam, no trzeba się jakoś przygotować do, do bycia disco polowcem. Mam nadzieję, że mój outfit wam się podoba, ale nie o tym jest ten film. Chciałbym w jakiś sposób uczcić te dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w sposób, którego nikt by się nie spodziewał. No bo kto by się spodziewał Kruszwila, który je sobie w parku, siedząc na stole torta. Kamerzysta, prosiłbym ciebie, a w zasadzie nakazuję ci iść po torta. Jak najlepszego, tak, aby na mojej twarzy pojawił się ogromny uśmiech.
Po torta. A gdzie ja ci teraz torta znajdę? Ale gdzie ja ci teraz torta znajdę?
Nie wiem.
Człowieku, jesteśmy w parku. Ja nawet nie wiem, gdzie tu jest cukiernia.
Nie ma w parku żadnych kiosków?
Kiosków? To w cukierni kupujesz torta, a nie w kiosku.
No to idź do cukierni, ja poczekam.
No ale to musisz poczekać pół godziny, no to...
Ja sobie pochilluję na ławce, a ty idź.
No dobra. Dobra, godzinę, kurczę, torta szukać, żeby sobie książę zjadł. A zresztą, mam lepszy pomysł, co z tym tortem zrobić. Kupiłem już tutaj świeczki na dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale inaczej to rozwiążemy. Skoro on leży, niczego się nie spodziewa.
Debil! U! Co do cholery? No w sumie.
Co, nie zdenerwowałeś się?
Nie, spodziewałem się tego.
Dobry?
Powiedz mi tylko, czy jestem brudny teraz.
Mm, nie. Czysty.
Jak wstanę do ciebie, to zaczniesz uciekać.
Najprawdopodobniej.
To, to po co ja mam się wysilać?
I co, i tak po prostu?
Jak nie będziesz się tego spodziewał, to zrobi ci po prostu krzywdę. A wam, widzowie, dziękuję za dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Jak możecie, to nie patrzcie się na moją twarz, bo jestem brudny. I co? Lecimy dalej, do miliona.
Coś tam.
Nie nagrywaj mnie, bo zaraz ci... Im jesteś bliżej, tym zwiększasz prawdopodobieństwo na to, że coś ci się złego stanie. Serio, spodziewałem się tego, ale już mnie nie denerwuj.
To dlaczego leżałeś, skoro się spodziewałeś?
No kurde, no co miałem robić? Korzystam z życia. Dziękuję za dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Tak, tak, odsuwaj się dalej.
Serio nie będziesz mnie gonić, ani nic?
No i tak mi uciekniesz, Boże, człowiek. Do zobaczenia państwu.